Yo, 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 spizgany ziomale, wracamy na G four Skinsa zrobić konkretny młyn na stronce. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam pięć procent przy każdym doładowaniu. Oczywiście dla nowych użytkowników daję również jedną skrzyneczkę Milspeka. Na start myślę, że fajny bonusik, no i tradycyjnie ode mnie macie zajebiste bonusy w formie skinów za używanie mojego kodziku. Zapraszam wszystkich na Discorda, na kanał Tikety, jeżeli chcecie zaczerpnąć więcej info. Mordeczki, to nie jest wszystko, co mój kodzik oczywiście daje. Macie również fajne bonusiki w formie prezentów. Oczywiście przy użyciu mojego kodziku możecie otrzymać również takiego fajnego skina. Pamiętajcie, że to nie jest gwarantowany, y, skinek, to jest po prostu taki ekstra, y, bonusik. Mordeczki, dzisiaj generalnie mamy czternaście klocków, więc sporo będzie się działo i mam fajną skrzyneczkę na przetestowanie. Jest to oczywiście skrzyneczka U S P. Z tego co widzę, są aż dwie różne skrzyneczki, ale dzisiaj sobie weźmiemy tą zwykłą, ponieważ zauważyłem, że w tej skrzynce dodali również, y, tryb właśnie tutaj ten ulepszony, więc sobie wlecimy w dwa oczywiście tryby, zobaczymy, jak ta skrzyneczka będzie się spisywała, czy warto otwierać na tym ulepszonym trybie, może lepiej, y, zostawić na zwykłym, bo jest naprawdę fajna cena, siedem sześćdziesiąt. Ja wam na starcie jeszcze chciałbym przypomnieć, że sama strona, jak i moje materiały jest dostępna tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Pamiętajcie o tym, no i również pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie, link jest w opisie, a dzisiaj dla was jest do zgarnięcia taki oto skinek. Co zrobić, żeby go wygrać? Zostaw łapę w górze pod tym filmem, miejsc suba kanału i napisz dowolny komentarz. To wszystko, wariaty, a my wlatujemy. Wlatujemy jak do siebie. No z tego co mogę zauważyć, bardzo małe są tu procenty, zero przecinek zero zero osiem, czterysta sześćdziesiąt pięć, e, złotych. Tutaj czterysta czterdzieści pięć, takie same procenty. No tutaj są troszeczkę większe, trzysta czterdzieści złotych. Okej, no niby procenty z-, y, są coraz większe, tutaj cena troszeczkę spada, ale tak szczerze, jak ja miałbym oceniać, to i tak są fajne skiny w tej skrzynce. Skrzyneczka siedem sześćdziesiąt, zobaczmy na samym dole. O kurcze, pieczone prawie pięćdziesiąt procent, tutaj mamy na osiemdziesiąt groszy, więc słaby jest to, bardzo słaby skinek bym powiedział. Tutaj również mamy jedenaście procent. No tutaj już ta skrzyneczka daje nam zdecydowanie proficik, chociaż tutaj ten Factory New, powiem was, wam, na sześciu i pół procent daje jedenaście dwadzieścia, więc też jest to, e, niby proficik. Ok, tutaj są jeszcze pomieszane te U S P-ki, więc pewnie tak jak w tym przypadku, no gdzieniegdzie też będą troszeczkę tańsze. Zobaczymy, zobaczymy jak poleci. Mamy te czternaście koła równiutko, wlećmy sobie w oczywiście pierwszą sztukę. Potwieramy parę razy. Boże kochany, ile razy ta skrzynka została otworzona, to ja nie mam pytań. No Kurwista, no ja się nie dziwię, czemu wy maksujecie tą skrzyneczkę. Generalnie dostałem od widza tutaj propozycję, żeby przetestować tę skrzyneczkę w następnym odcinku. W którymś tam odcinku założyłem w komentarzu, że się rozpisał. No i kurczę, no powiem ci, drogi widzu, jednak elegancko oddała. No piękny strzał tutaj, pięćdziesiąt ziczko do przodu poleciało za jednym takim strzałem. Zobaczmy drugie otwarcie tej skrzyneczki, osiemdziesiąt groszy. No tutaj bardzo słabo zabrało. I to ponad sześć złotych. No po raz kolejny będzie taka sama sytuacja. No tak naprawdę ten drop jest na aż pięćdziesięciu procentach tej skrzynece. No to nie ma co oczekiwać, że będą cały czas leciały jakieś kokosy, ale czekajcie, czekajcie. Może jednak ta skrzyneczka będzie to nieco tutaj potrafiła. trzy osiemdziesiąt osiem. Spróbujmy razy trzy sztuki. Fajnie, jakbyśmy dostali taki rzadki przedmiocik, chociaż no on jest rzadki, no trzeba troszeczkę przysnajpić, żeby go trafić. dwadzieścia dwa osiemdziesiąt za otworzenie takiej e, skrzyneczki, w sumie trzech takich skrzyneczek i powiem wam, że tutaj lipa konkretna, osiemdziesiąt groszy razy trzy, dostaliśmy trzy piękne U S P-ki, ale one dają nam tylko dwa czterdzieści, więc bardzo słabo. Dwie dyszki poszło i nie ma. Okej, tutaj troszeczkę będzie inny drop. Mamy jakiegoś U S P ka czerwonego za siedem szesnaście, łącznie szesnaście osiemdziesiąt. No niestety ten piątaczek dalej nam tutaj brakuje do e, zwrotu za takie otworzenie. Fajny ten skinek, kurczę, no on mi się podoba, ale on też jest chyba e, tani, dokładnie jedenaście dwadzieścia osiem. W sumie fajnie, że są takie e, tanie i zajebiste skiny, to mi się też podoba, no ale w tym przypadku bardziej bym się cieszył, jakby mi no wypadł jakiś taki za pięćset ziko skinek. Okej, Cortexik nam poleciał. Stan jak będzie dobry, to będzie git, no słabiutko. Dobra, tutaj mamy niebieskiego jeszcze e, skinka za dwadzieścia parę, trzydzieści pięć, okej, tutaj fajnie oddało. Spróbujmy sobie pięć oczywiście sztuk naraz, trzydzieści osiem ziko. Zakręcimy sobie tak ze trzy razy i przejdziemy tutaj na ulepszony tryb. Zobaczymy, co ona będzie potrafiła. Dobra, trzynaście coś, dziesięć łącznie dwadzieścia sześć złotych. No niestety tutaj minusik. Sporo tych skinów będziemy mieli w ekwipunku. O proszę, jest kolejny ten U S P, jedenaście, dziesięć, łącznie trzydzieści złotych. No niestety po raz kolejny minusik i ostatni taki strzał razy pięć. Gwiazdka przeleciała. Mamy coś fajnego, ej. Ile to? Cztery dyszki. Dobra, wracamy, wracamy. czterdzieści sześć, no tutaj plus dyszka, więc miło, nie ma co marudzić. Sprzedajmy sobie te wszystkie skiny i wychodzimy tak naprawdę, kurczę, nawet chyba na proficie, ale tak ze dwa cztery złote wam powiem. No praktycznie na zero wyszliśmy.
I nie trafiliśmy jakoś tak nie wiadomo czego, więc całkiem optymalna jest ta skrzyneczka, powiem wam szczerze, fajnie się prezentuje. A teraz wlecimy sobie oczywiście w tą samą skrzyneczkę, tylko tutaj na ulepszeniu. I tutaj już powiem wam szczerze, że cena się zmienia naprawdę gigantycznie. pięćdziesiąt osiem tylko otworzeń, sto dwadzieścia prawie pięć złotych za taką skrzyneczkę i wszystkie tutaj dropy są na cztery przecinek trzysta czterdzieści osiem i trzysta czterdzieści siedem niektóre procenta. Fajnie, fajnie. Zobaczymy, jak będzie sypała. No mamy w dalszym ciągu te czternaście koła. Zobaczymy, czy po, e, zmienieniu na ulepszenie coś tutaj się zmieni, czy może będziemy jednak bardziej zarobasy, czy może stracimy troszeczkę z naszego balansu. dwadzieścia cztery złote po pierwszym strzale, no niestety stówka poszła i nie ma. Lecimy kolejny strzał, Guardianek poleciał, no tutaj Neonoir bliziutko, on by był trochę warty. sześćdziesiąt pięć ziko. Fajny, fajny skinek, ale no kurde, no cena niestety tutaj otworzenia skrzyneczki jest razy dwa taka. E, zobaczmy teraz, ile to będzie. dwa dwadzieścia cztery, bardzo słabiutko. Myślę, że wlecimy sobie w ostatni raz taki pojedynczy. Mamy tutaj greena. Ile ten green? Oby nie grosze. dziewięćdziesiąt złotych. Dobra, fajnie. Tutaj, kurde, chciałem powiedzieć, że oddało, ale <laughs> nie oddało całkowicie. Lecimy razy trzy sztuki. Może coś takiego nam lepiej siądzie. trzysta siedemdziesiąt pięć. No tu już jest sporo siana za takie skrzyneczki. I mamy jednego dropa, ale kurczę pieczone, tutaj byśmy potrzebowali coś dużo, dużo lepszego. sto czterdzieści jeden, niestety strata. Drugie takie otworzenie. I Kajman. Jest Kajmanik. Tutaj, kurczę, mogło się zatrzymać na tym biznesie. Ciekawe, ciekawe ile warty. Wow, dobra, dwieście dwadzieścia sześć, pięknie, dwieście sześćdziesiąt jeden łącznie, ale wydaliśmy trzysta siedemdziesiąt pięć. No niestety, tutaj nie przytrafiliśmy nic fajnego. Znaczy, drop generalnie był fajny, ale dobra, teraz jest szansa, mamy rzadki przedmiot. Dawaj, baby, dawaj, maleńki, dawaj. Lecisz, lecisz, coś mega dobrego. Najdroższy, najdroższy skin jaki może być. Mamy Oriona i to jest, no nie jest najdroższy, ale jest drogi. trzysta czterdzieści, fajnie. Plus tutaj dziewięć dyszek, czterysta czterdzieści trzy prawie ziko. Dobra, w końcu to otworzenie nam oddało, pięknie. Zwe-, wejdźmy sobie teraz w razy pięć. Łocie, panie, sześćset dwadzieścia cztery. Lecimy, robimy to. Fajnie, że mamy troszeczkę więcej balansu, to będziemy mogli sobie przetestować i mamy od razu tutaj, wow, i Cayman, Cayman tutaj też poleciał, więc może być naprawdę grubo. Mamy Darkwater za czterysta sześćdziesiąt pięć, najlepszy dropik z tej skrzyneczki dostałem i w ogóle jeszcze tutaj, ja pierdzielę, powiem wam, że ten strzał fajnie dał. osiemset sześć, wydaliśmy sześćset, nie no pięknie, pięknie. Wcześniej tak nie było, więc może to jest dobra taktyka, razy pięć po prostu wlatywać w tą skrzyneczkę i co się dzieje? Kolejny Specjalny przedmiocik. Lecisz i kolejny ten Kajman, on sam ten skinek jest warty ponad dwie stówki, więc pięknie. Tutaj kolejne e, trzysta czterdzieści, łącznie mamy pięćset osiemdziesiąt. O kurczę, dostaliśmy taki fajny drop i tak nie wyszliśmy e, do przodu z tego, więc trochę cienko, cienko. Ostatni taki e, opening. I co my dostajemy? Tutaj chyba lipa, chociaż ten skinek na górze troszeczkę nas uratował, dwieście pięćdziesiąt. Oj, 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 trochę to boli. A teraz może sobie po prostu e, sprzedamy to wszystko i zobaczymy. Mieliśmy te czternaście koła, no i mordeczki. Niestety odkąd przeszliśmy na ten ulepszony tryb, jesteśmy tutaj kurczę stratni, jakieś osiemset e, ziczko, więc no opening dzisiaj nam na pewno nie oddał, chociaż bez tego ulepszonego trybu fajnie szło, no bo nie wychodziliśmy jakoś na minusie, ale jeszcze porównamy sobie tę skrzyneczkę. Oczywiście tutaj na bitewce, no trzeba, trzeba zobaczyć, jak się prezentuje. Dodajmy sobie może, może <laughs> osiem sztuk, no i również tutaj osiem sztuk na tym ulepszonym trybie. Taka bitwa tysiąc prawie sześćdziesiąt złotych. Stwórzmy sobie na trzech graczy i troszeczkę trafialiśmy dzisiaj. Ja bym zostawił tryb oczywiście normalny. No i tradycyjnie jeszcze Wam na szybko przypominam o konkursie bez żadnych wymagań. Oczywiście jest do zgarnięcia pięć razy piękny digielek i oczywiście pięć osób sobie go zgarnie. A co trzeba zrobić, żeby móc wygrać takiego skina? Oczywiście praktycznie nic. Wbijacie na Discorda, dołączacie do konkursu i to wszystko wariaty, więc zapraszam wszystkich. Naprawdę nie ma żadnych wymagań. Życzę Wam powodzenia. No i lecą, lecą fajne tutaj strzały. Jeszcze na szybko chciałbym Wam tradycyjnie przypomnieć o konkursie dla boosterów. Tam również nie ma wymagań, ale wiadomo, trzeba zostawić boostera, żeby móc dołączyć do tego konkursiku. No i tam również jest piękny U S P, aż pięć razy dla Was do zgarnięcia. Myślę, że fajna opcja. Tradycyjnie jeszcze Wam przypomnę na szybko o konkursie na zaproszenia. Również trzy piękne skiny są dla Was. Oczywiście kto zdobędzie najwięcej zaproszeń, ten sobie odbierze takie skinki. Myślę, że fajna również opcja. Sporo macie na tym Discordzie do zgarnięcia, więc zapraszam wszystkich. A te bitwy, no powiem Wam szczerze, ta skrzyneczka fajnie zaskakuje. Fajnie tutaj na bitewkach oddaje, niby taka spokojna, ale zawsze to dwadzieścia cztery, tutaj siedem, tutaj dyszkę sypnęła. No teraz już się zaczęły te ulepszone i powiem Wam, że nie widać aż takiej różnicy. No okej, ten trafił fajnego dropa, dobra, ten trafia gwiazdkę. Kurczę, trochę się robi niebezpiecznie, wątpię, że tą bitwę e, no w tym momencie wygramy, chyba że dostaniemy jakąś gwiazdkę i ona przebije to, bo no, o kurde, bez gwiazdki taki strzał, serum, okej. Kolejny, ej, co jest grane? Dobra, chociaż ten też niezłe trafił e, dropy. Ja pierdzielę, kolejną gwiazdkę dostał, no nie, no gwóźdź do trumny po prostu, no jakbyście nie mogli mi dać, jeszcze byśmy mieli szansę gościa zdecydowanie dogonić, chociaż dwie skrzyneczki do końca, troszeczkę wiary.
I może, może ostatnia. Teraz daj mi gwiazdkę i jeszcze będzie szansa. Mamy gwiazdkę. Ej, wygadałem, wygadałem. Leci ponad cztery stówki i zgarniamy całą bitwę. Dawaj, Jimmy. Patrzcie to. Patrzcie to. Kurwista, no tak malutko brakowało, z pięć dyszek. Niecałe, ja pierdzielę, ale no prawie wygadałem, było tak blisko. Ja pierdykam i fajne tutaj skinki se przytulił. Wartość tych oczywiście skinków prawie dwa tysiące osiemset, nie no, piękna kolekcja U S P. Jeżeli szukacie jakiejś fajnej skrzyneczki do e, właśnie skina U S P, jeżeli chcielibyście jakimś sobie zagrać oczywiście, no to myślę, że jest godna polecenia. Możecie dać znać w komentarzach, czy otwieraliście tą skrzyneczkę, jak wam sypała i co fajnego udało wam się trafić. Ja kończę ten odcineczek. Mam nadzieję, że wam się podobał oraz skrzyneczkę przetestowałem. Jeżeli tak, tradycyjnie zostawcie łapę w górę oraz zapraszam na kolejne odcinki wielkie. Yo!